Witajcie, jestem JodaMinecraft, a to jest drugi odcinek serii Ciekawe Pluginy. Dzisiaj chciałbym wam zaprezentować plugin Drinks, który pozwala nam na picie takich napojów jak wódka, piwo lub mleko. Więc może nie będę się rozpisywał albo rozmawiał, nie wiem, jak to brzmi, tylko pokażę działanie pluginu. Po wpisaniu komendy wódka otrzymujemy widok, tak jakbyśmy wypili wódkę w Minecrafcie, no w skrócie mówiąc. Dostajemy slowness, wankę, smink, fatigue, now, Susan, wszystko na 8 minut. 8 minut superowego chodzenia, tak jakby na placu. Miksturki wylatują, ale to jest fail twórcy pluginu. A więc może tak, powiem coś o instalacji pluginu. Download oczywiście w opisie. Instalacja pluginu jest bardzo prosta, wystarczy wrzucić odnośnik jar do folderu plugins. Co więcej, po wrzuceniu nie tworzy się na folder drinks, czyli plugin jest tylko w pliku jar. Aby plugin działał, wymagane są jeszcze dwa pluginy, IConomy i Vault, do których downloady też podam w opisie. I co więcej tutaj powiedzieć. Więc tak, żeby plugin jest kompatybilny z IConomy, więc możemy za wpisanie komend wódka, piwo i milk zapłacić pieniądze, czyli jest to jakiś pomysł na roleplay, dlatego że nic nie będzie za darmo. Wszystko jest do ustawienia w folderze, w pliku jar. Aby to ustawić, wystarczy otworzyć plik jar WinRarem, znaleźć plik notatnika pluginy.yml i tam wszystko jest napisane, ile co ma kosztować i tym podobne. Tam również jest do ustawienia, czy ma być permission, czy permission ma nie być. To jest już według kwestii. Ja osobiście wolę, jak permission jest, bo wtedy mogę podzielić do danych grup dane permission. No i dobrze, to przejdźmy dalej. Teraz komenda milk. Milk usuwa z nas wszystkie efekty osłabiające. Jest to bardzo dobre dla VIP-a, mogę tak powiedzieć. I ostatnia komenda beer, czyli piwo. Daje nam takie same efekty, bardzo podobne efekty jak wódka, tyle że trwają one krócej i nie są tak intensywne. No i to chyba tyle. Oj. To chyba tyle. Następny odcinek już niedługo. W następnym odcinku chciałbym wam przedstawić plugin na tarczę. No i co? Do zobaczenia następnym razem. Cześć!